Siemaneczko, witam Was w kolejnym odcinku z naszym serwerem i dzisiaj będziemy wymieniać procesor i wkładać dysk. Ja mam już tutaj naszego Xeona, przypomnę, to jest Xeon e3 1220, w ogóle to sobie go wypakuję może najpierw, zanim co. No jest to procesor czterordzeniowy, czterowątkowy, także spory progres w stosunku do tego Pentiuma dwurdzeniowego, który jest tutaj. Więc mam do dokręcenia to chłodzenie od Cooler Mastera, nawet się już troszkę zdążył nagrzać, bo był cały czas w biosie. No i będziemy wkładać dysk. Dysk już sobie zamontowałem do ramki. To jest 320 GB dysk od WD, to jest Scorpio Blue. Wiadomo, jak na początek myślę, że wystarczy. No 320 GB za dużo nie jest, ale będzie tu system, może jedno, dwie wirtualki. W przyszłości się coś więcej może tutaj dorzuci. W każdym razie dysk już jest, należy go po prostu wsunąć do środka i będzie działać. Zresztą to już przetestowałem i wiem, że działa. No i co, ja się biorę za odkręcanie tego chłodzenia i będziemy zmieniać procka i zobaczymy, czy zagra w ogóle, bo według specyfikacji, którą czytałem, to te serwery wychodziły właśnie z tym procesorem. Aczkolwiek nie wiadomo, czy to tak sobie od tak zadziała, być może trzeba będzie zaktualizować BIOS czy coś, a mam nadzieję, że nie, bo naprawdę ciężko jest znaleźć jakiekolwiek oprogramowanie czy coś do tego serwera, to jest masakra. No ale zobaczymy, także ja się biorę za rozkręcanie. Chłodzenie mamy zdjęte, na froncie wentylator Cooler Master, na górze strzałeczka. W ogóle chłodzenie ma ciepłowody, także nie ma takiej tragedii, chociaż nie są one bezpośrednio, nie stykają się z podstawką, tak jak w przypadku na przykład chłodzenia Silentium PC, ale generalnie bardzo czysty jest w środku, nie ma praktycznie na nim żadnego kurzu, więc myślę, że nie będziemy go nawet czyścić. Zedrę po prostu stąd pastę i z procesora. No i założę tego Xeona. No i co? I teraz wsuwamy sobie jeszcze dysk do kieszonki. To już mam, o, odsunę tutaj może nawet. Nic bardziej prostego. Wsuwamy, zamykamy i wszystko. No i dobra, odpalamy, zobaczymy, czy zadziałało. Czy czasem nie pomyliłem się przy wkładaniu procesora, bo to by było najgorsze, co mogłoby mnie spotkać. A miałem troszkę chwilę zastanowienia. No więc w sumie czas na chwilę prawdy, startujemy. Uruchamia się, zobaczymy, czy będzie obraz.
No powiem wam, że tyle kompów już złożyłem, ale pierwszy raz się stresuję, czy to jest dobrze włożony procesor. Ale cóż, zaraz się okaże. On długo startuje na początku, więc to nic dziwnego. No. Jest, wszystko działa. Całe szczęście. Czyli jednak kilka lat składania komputerów nie poszło na marne. Dalej robię to dobrze. Dobra, zaczekamy, aż się zabootuje do BIOSu, zobaczymy, czy normalnie wykrywa procesor tak, jak powinien być wykryty, czyli jako Xeon, czy nie jako coś innego. W ogóle też widzicie, że dysk jest wykryty przez kontroler write, więc jest dobrze, jest dobrze. CPU has been changed. No to dobrze, bo został zmieniony. Czy automatycznie nam zabootuje do BIOSu, czy nie? O, nawet jakiś system tu był zainstalowany. <laughs> Ciekawe. Myślałem, że te dyski przychodzą wyczyszczone, ale spoko. Przy okazji macie dowód na to, że bootuje się system, a raczej próbował się zabootować, no bo zmieniona konfiguracja, więc może być ciężko. O, dobra, jednak nam weszło w końcu. Więc sobie od razu zobaczmy. Jest Intel Xeon E3 1220, 4 rdzenie, 4 wątki, 8 GB RAMu, 3100 MHz. Prędkość procesora, taktowanie, więc to się zgadza. Jeszcze przejdźmy sobie na zakładkę CPU Configuration. No i jak najbardziej wszystko jest widoczne, czyli już mamy wirtualizację supported. No, wielowątkowość jest supportowana, bo to jest procesor 4-rdzeniowy, 4-wątkowy. Tak jak Wam wczoraj mówiłem, nie 8-wątkowy, więc to jest akurat norma. No i czy wirtualizacja jest włączona? Jest. No i widzicie, TDP tego procesora to jest 80 W. Czy sobie przejdźmy, czy moje wczorajsze ustawienia zagrały. A propos tej konsoli zarządzania. No i dobra, jest gitara, czyli będzie spoko. To ja się biorę za instalację systemu, a najpierw sobie przejrzę coś na tym dysku i Wam powiem. Ale biorę się za instalację zaraz systemu i widzimy się. No w sumie podczas instalacji, bo Wam pokażę, jak to wszystko działa.